Dzisiaj uczestniczymy w uroczystości wręczenia dyplomów stypendystom Prezesa Rady Ministrów województwa lubuskiego. Zostało przyznane przez Prezesa Rady Ministrów sto sześć stypendium dla uczniów i uczennic województwa lubuskiego. Kryteria są jasne, ponieważ w danym typie szkoły można wytypować jednego ucznia bądź jedną uczennicę, która ma najwyższą średnią, bądź też wykazuje się bardzo dobrymi wynikami, wybitnymi wynikami w nauce w jednej dziedzinie, a w pozostałych dziedzinach osiąga dobre wyniki. To są stypendia dla uczniów szkół ponadpodstawowych, tak jak powiedziałem, w danych typów szkół, a więc jeżeli w zespole szkół znajduje się liceum i technikum, to szkoła ma prawo wytypować dwóch kandydatów do, pre- do stypendium Prezesa Rady Ministrów i to jest dla szkół, które kończą się egzaminem dojrzałości, czyli licea i technika. To jest stypendium w wysokości pięciu tysięcy złotych przyznawane w dziesięciu ratach.
Myślę, że uczniowie już dzisiaj wiedzą, że warto zdobywać wiedzę i ją poszerzać, bo stypendium prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska w tym przypadku jest taką motywacją dodatkową do tego, żeby pogłębiać i poszerzać swoją wiedzę, ale też e, mówi tak naprawdę, że ta systematyczność i regularność e, pozwala nam na lepsze funkcjonowanie. Stypendium jest przydzielane na dziesięć miesięcy roku szkolnego, e, a to oznacza, że uczniowie będą mieli wsparcie przez te dziesięć miesięcy e, i że tak naprawdę warto było robić coś nie tylko dla siebie, ale też dla efektu tego, bo wyszło na to, że poszerzanie wiedzy dzisiaj daje efekt wymierny finansowy i w życiu niestety tak to jest, że często przeliczamy coś na wartości dodatkowe. Ale ja myślę, że najważniejszym jest to, że młodzi ludzie chcą poszerzać i pogłębiać swoją wiedzę w każdym obszarze, bo to przecież stypendia, które honorują najlepszych z najlepszych. Zresztą ja już od dawna mówiłem o tym, że powinniśmy przestać prowadzić selekcję negatywną i ciągle wspomagać tylko najsłabszych. Trzeba inwestować w tych, którzy są najlepsi.
Bardzo cieszę się, że mogę tu być. Długo pracowałam na to cały rok szkolny.
Jest na pewno z, e, motywacją do dalszej nauki przede wszystkim. Jest też bardzo miłym wyróżnieniem e, i jest to na pewno coś, co pokazuje, że warto jest się starać i że em, te ambicje i starania e, mają jakieś pra- realne korzyści w życiu.